Druga połowa marca 2020. Uproszczona opowieść o popycie i podaży w warunkach koronnych autorstwa Tomasza Agenckiego. Popyt. Siedzimy w domu, do sklepu nie chodzimy, bo puste półki. Półki puste spowodowane są przez jakichś idiotów, którzy wykupili cały papier toaletowy i makaron. Po wydaniu wszystkiego na papier toaletowy i makaron już niczego nie kupujemy, bo nie mamy za co. Do restauracji i kina i tak nie chodziliśmy, bo to wszystko niemieckie sieciówki, a kina to same sequele promujące gejowską adopcję. Martwimy się już tylko i wyłącznie o to, o co martwi się nasz premier, czyli czy to zagrozi PKB. Nie za bardzo rozumiemy, czym jest PKB, więc gorączkowo szukamy odpowiedzi na inne pytanie. Czemu zagrozi dzisiejsza sytuacja? Podaż. Zagrozi przede wszystkim obecnemu modelowi produkcji, czyli podaży. Powolny rynek nierychliwie, ale sprawiedliwie zniechęca do produkcji dóbr mniej pożądanych i stymuluje produkcję dóbr bardziej pożądanych. Zmieniły się przecież nasze zachowania. Za nimi dostosuje się oferta produktów i usług. Mniej kina, więcej Netflixa. Mniej siedmioosobowych wanien, więcej kabin prysznicowych. No chyba że miłościwie panujący obdarują producentów nowymi, patriotycznymi regulacjami, innowacyjnymi obostrzeniami, narodowymi licencjami, uspołecznionymi daninami czy antypaskarskimi domiarami. Czy to skasuje proces dostosowania? Nie. Będzie on wolniejszy albo przeniesie się do strefy mroku. Jest też problem podaży tak zwanej siły roboczej. Płynność produkcji może zostać zachwiana przez nieobecność części siły roboczej, chorujących pracowników na zwolnieniu lub tych, którzy po prostu zwyczajnie boją się wyjść z domu. Mówiąc najprościej, część towarów i usług nie zostanie zrealizowana. Mniej towarów na rynku to oczywiście wyższe ceny, ale także problemy z zaopatrzeniem kolejnych biznesów. Część z nich upadnie, zanim się dostosuje. Niektórzy będą ratować się zwolnieniami. Pracodawcy zwalniający pracowników to mniejsze dochody państwa, które właśnie znalazło się w sytuacji, gdzie zwiększył się koszt oraz ilość obowiązków, które na siebie wzięło. Czy zatem klasyczne rządowe metody stymulacji gospodarki dają radę? Zabawa stopami procentowymi nie pomoże na przykład lodziarni, której brakuje mleka. Chwilowe zwolnienie <clears throat> z daniny publicznej z pewnością pomoże utrzymać się dłużej na powierzchni, Natomiast problem nie dotyczy stricte podatku. Drukowanie pieniędzy, żeby wypchnąć ludzi na zakupy, nie napełni sklepowych półek, nie naprawi zerwanych łańcuchów dostaw, a na pewno obniży wartość pieniądza, co negatywnie odbije się na cenach. W dodatku mówimy o wypychaniu z domów ludzi, którzy mają się z tych domów nie ruszać. Podobnie przysłane z Unii miliardy. Tak, te słynne 32 miliardy. Pominę na dziś zawiłości księgowe. Czy dostaniemy to w gotówce, w naturze, w transzach, czy odpiszemy sobie od składek. Problemem nie jest brak 32 miliardów. Problemem jest bagno przerwanych łańcuchów dostaw, niezrealizowane zamówienia, brak pewności egzekucji umów, zaufanie ciebie do klienta i klienta do ciebie. Pieniądze, owszem, mogą zostać wykorzystane przez państwo do zakupu sprzętu medycznego, o ile będzie funkcjonował łańcuch dostaw tego sprzętu. Być może urzędnicy przekażą część na zasiłki dla zwolnionych pracowników. W tym czasie firma kolegi pana posła otrzyma specjalny grant i wykupi 5 upadających konkurencji. Reszta pójdzie na misyjność jakże ważnej podczas pandemii telewizji. Ale nawet gdyby te wszystkie euracze porówno rozdać wszystkim fabrykantom, przedsiębiorcom, dostawcom, pośrednikom, sprzedawcom i konsumentom, to nadal nawet nie dotknęliśmy problemu. Przy okazji fundując sobie kolejne patologie utrudniające proces dostosowania gospodarki. No ale spoko, PKB na tym zyska, co nie? I malkontenci wreszcie zamkną mordę, że im Unia nic nie daje. Upraszczając sprawę do minimum, wszystkie te działania nastawione są na popyt. Tymczasem po tyłku oberwała właśnie podaż. Co zatem rząd powinien zrobić, by biedna podaż znów zatriumfowała? Nic? Nie, nie, nie nic. Powinien się wycofać, skąd tylko może. Co zresztą czyni. Na przykład w ramach specjalnego zezwolenia będzie można zatowarować sklepy w niedzielę, by w poniedziałek był w nich mniejszy tłok. To nie jest game changer, ale to jest krok w dobrą stronę. Bo niestety takich progów zwalniających odbudowę jest bardzo wiele. Podaży nie nakazuje się ustawą. Ona istnieje, bo ty i ja chcemy coś mieć. Pracujemy, by móc sobie na to pozwolić. Niezależnie od przyjętych poglądów politycznych czy ekonomicznych, dokonujemy wyborów, bo nie stać nas na wszystko. I te wybory kształtują rynek. Więcej kina czy Netflixa? Więcej pryszniców czy siedmioosobowych wanien? Tak więc cała, niemożliwa do statystycznego ogarnięcia logistyka przedsiębiorczości spokojnie ruszy do przodu. Pytanie tylko, czy jej na to pozwolimy?